W imieniu C W K S Resovia Rzeszów Spółka Akcyjna witamy na pomeczowej konferencji prasowej po zakończonym spotkaniu pomiędzy Apklan Resovią a G K S-em Bełchatów. Wraz z nami jest już opiekun ekipy gości. Panie trenerze, prosimy o pomeczowy komentarz.
Dzień dobry Państwu. Trzy rzeczy dzisiaj miały wpływ na to, że wywozimy stąd punkty. Pierwsze, po pierwsze, bardzo szybko odrobiliśmy stratę i to było kluczowe, bo, trosze, bo to nas umocniło i dało nadzieję, że wywieziemy stąd te punkty. Dwa, komiczna sytuacja. W zwyczaju mamy, mój sztab szkoleniowy ma, że schodzi dużo, dużo później do szatni. Wchodzę do W C, a tam dwóch <laughs> młodych chłopaków w Resovii. Nie wiem po co. Bardzo to zmotywowało drużynę. Było widać, że podziałało na nich to mobilizująco. I trzecie, zmiany, które dzisiaj raz ożywiły, dwa dały oddech, trzy wzmocniły naszą drużynę. Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, w pięćdziesiątej piątej minucie byliście blisko być może już zamknięcia meczu. Ta sztuka udała się kilkanaście minut później.
No, y, chcieliśmy w ten sposób rozegrać drugą połowę i to się udało. Y, wcześniej też była, jeśli dobrze sobie przypominam, y, dobry kontratak, w którym mogliśmy y, troszeczkę więcej zrobić. Najważniejsze, że strzelamy bramki, bo y, patrząc na te mecze, które są od y, dłuższego czasu, nie odstajemy, strzelamy bramki, y, a dzisiaj wszystko się ładnie złożyło i wygrywamy mecz.
To zwycięstwo to dla Was spory tlen przed kolejnymi spotkaniami ligowymi.
Jak ma się taką serię, no to wiadomo, że to jest coś nieprawdopodobnego przerwać tą, tą, tą fatalną pasę. Tym bardziej, że no wiedzieliśmy, z kim się mierzymy. No jedenastu zawodników zostało wymienionych. jedenastu zawodników w Resovii zostało wymienionych na zawodników, którzy mają, ma, mają przeszłość ekstraklasy, Ligi Czeskiej i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym wymieniać i wymieniać. Czyli drużynę bardzo dobrą, mocną, która tutaj punktowała i dzięki temu nas wyprzedziła.
W drugiej części konferencji prasowej czas na podsumowanie wydarzeń boiskowych przez szkoleniowca gospodarzy. Panie trenerze, bardzo proszę.
Trudno mi się odnieść do, znaczy trudno, mecz rozpoczęliśmy tak jak, jak chcieliśmy, tak? Strzelona bramka szybko i, i mam wrażenie, że od tego momentu, od tego momentu tak jakbyśmy byli już zadowoleni z tego, że mamy wynik i, i wygramy to spotkanie. Daliśmy dwa prezenty, tak można powiedzieć, bo takich bramek mój zespół nie tracił dawno. Trudno jest mi racjonalnie to wytłumaczyć, bo w tygodniu graliśmy w środę i byliśmy zespołem, który, który potrafił zdobyć punkt na wyjeździe i też w miarę szczelnie się bronić, a też nawet byliśmy blisko zwycięstwa. Dzisiaj Praktycznie na, na każde ogniwo to, to, to gdzieś troszeczkę za mało do tego, żeby, żeby to spotkanie wygrać. Słabo się prezentowaliśmy, szczególnie po strzelonej bramce. Później było trudno, szukałem zmian, szukaliśmy innego ustawienia, też no, daliśmy szansę innym zawodnikom, ale dzisiaj niewiele to zmieniło. No być może taki mecz nam się przytrafił, bo, bo sporo tych spotkań było takich, gdzie, gdzie zespół no, musiał mocno, mocno tutaj być skoncentrowany. Gdzieś, gdzieś to spotkanie przyszło takie trudne. Mam nadzieję, że to, że to jedno i też przestrzegałem zawodników, żeby nie uwierzyli za bardzo w to, że, że to już jest koniec, że osiągnęliśmy cel. To wszystko jest jeszcze daleko i na pewno czeka nas trudny, trudny bój o, o, o byt i te punkty są oczywiście mm, i jakaś przewaga jest, ale wiemy dobrze, jak szybko się ją traci w momencie, kiedy, kiedy się nie wygrywa, tylko no, drugi mecz z zespołem takim bezpośrednio zaangażowanym też w utrzymanie. Szkoda, że, że to nam ucieka, bo dzisiaj mogliśmy sobie dużo pomóc w tym, w tej walce o utrzymanie i myślę, że sobie bardziej skomplikowaliśmy niż, niż pomogliśmy, dlatego no, musimy dobrze to przeanalizować i, i też porozmawiać, bo nie, nie tak to dzisiaj miało wyglądać na pewno.
Są pytania od dziennikarzy. W pierwszej połowie powróciły żywo wspomnienia z pojedynku Resovia Zagłębie. Straciliśmy prowadzenie zbyt szybko i co jest tego powodem?
Tak, no, nie ma chyba takiej jednoznacznej recepty na to i odpowiedzi. Myślę, że, że też taki brak koncentracji w tym, że bardzo szybko straciliśmy bramkę zaraz po tym, jak, jak wychodzi, wychodzimy na prowadzenie, czyli to gdzieś ta chyba koncentracja, tutaj jest ten, ten moment taki trudny. Też nie ukrywam, że, że musieliśmy w ostatnim czasie sporo rotować, jeżeli chodzi o ustawienie w defensywie, bo, bo też były kartki, też były kontuzje. Dlatego gdzieś uciekła nam ta stabilizacja tutaj w tej formacji i stąd, stąd też upatruję, że, że trochę nam się pojawia w ostatnim czasie za dużo błędów.
Dziennikarze też zauważają, że ciężko grać z rywalem, który w drugiej części pojedynku liczy już tylko i wyłącznie na kontrę.
No tak, ale tego się można było spodziewać, bo wiemy dobrze, że większość zespołów by się w tej lidze tak zachowywała przy prowadzeniu, gdzieś próbuje grać z kontry i też no, Bełchatów i, i mądrze i szczęśliwie się bronił, a jednocześnie my chyba za bardzo nieudolnie w tym wszystkim gdzieś za wolno graliśmy i, i też możemy mieć przede wszystkim pretensje do siebie, bo, bo tu chyba upatruję największy problem i od tego trzeba zacząć. Na pewno dużo nas czeka analizy i spotkania Przed spotkań takich odpraw, żebyśmy mogli no, wrócić na właściwe tory.
Niektórzy wysnuwają taką tezę, że znacznie łatwiej, lepiej gra się nam z drużynami jednak z tego czuba tabeli.
No tak, ale to też y, tylko są teorie, natomiast liga się nie kończy, jest jeszcze bardzo dużo grania i te punkty są potrzebne wszystkim. Dlatego tutaj trzeba być bardzo czujnym i nie mówić, że, że się już wygra, to już się jest, bo też za dużo tego jest wkoło nas, e, takich hura optymistów. E, Cały czas stąpam twardo po ziemi, wiem, że, że w sporcie tak nie ma, że to, co jest na papierze i w teorii, to, to się sprawdza. Wszystko trzeba wypracować, wywalczyć na boisku, ciężką pracą od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty i wtedy możemy o tym mówić. Także trochę pokory na pewno też się przyda wszystkim i taki kubeł zimnej wody dzisiaj po raz, po raz drugi mamy wylany, więc myślę, że, że od tego trzeba zacząć.